For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, siemano moi widzowie. Słuchajcie, kolejny typ związany z KvK, czyli przerabiamy mój już jakby tak powiedzieć trzeci odcinek związany z KvK i tego, co na danym królestwach się może dziać i jak to będzie wyglądać. No i jesteśmy w odwiedzinach w tym momencie też na królestwie 3080. Królestwo, które teraz będzie walczyć o swoją piątą gwiazdę. Mam nadzieję, że uda się, chociaż no jakby tak sytuacja nie sprzyja ku temu. Zaraz wam opowiem dlaczego. Lecz no, warto wspomnieć o tym KvK, bo to jest KvK, które mnie też interesuje, też interesują mnie tutaj królestwa, które są, nawet jeżeli chodzi o mnie i o przyszłościowe podejście do decyzji, co dalej, jeżeli chodzi o moje nowe KvK, moje nowe KD, przepraszam. No i w 3080 jest właśnie z takich królestw, gdzie zawsze mi z miłą chęcią patrzę, jak chłopakom idzie i wiecie, że to jest bardzo w ostatnim czasie fajne, stabilne KD. Lecz tutaj też trzeba wspomnieć o czymś, co w ostatnim czasie się wysypało, Lilith, bo mało jest takich KvK, jak rozmawialiśmy tam ostatnio z niektórymi graczami z różnych KD, że one nie są tak dobrze dobrane lub też jest jakaś dysproporcja dość duża. W niektórych, jak widzieliście już w tych filmikach poprzednich z KvK, ta dysproporcja nie jest jakaś tam straszna, tam jest różnica czasem paru milionów, jeżeli chodzi o KP, lecz jest bardzo dysproporcja związana, jeżeli chodzi o tutaj, o to KD, to KvK jest bardzo, jest duża, to jest bardzo duża, zresztą zaraz wam to pokażę, jak widzicie tutaj na screenie. Mamy camp A, mamy camp B, mamy camp D i mamy camp C. W kampie C mamy 3080 właśnie i tutaj z tego co wiem, no to C i D grają razem, czyli jeżeli to jest ufając kolorom, no to S Kingdom jest tutaj w 3080, w Nortumbii jest ten camp D. Oczywiście mogę się mylić co do tych kolorów, bo to mogło jakieś tam zajść zmiany. Oczywiście, że tak może być. Zresztą pokażę wam zaraz, jak tam pre-KVK im wychodziło. Mamy też camp A i camp B. I popatrzcie sobie tak, camp A ma 874 miliony KP. Tu mam 955 milionów KP.
Camp D ma 1175, a tutaj gdzie mamy Królestwo 3080 ma 707. W ogóle się zastanawiam, co ogólnie w tym KvK robi 3032. Możecie kojarzyć, to jest stare królestwo, gdzie było trochę Polaków, był królem, był tam Polak, była o tym dość duża drama, tam to królestwo zostało ponoć sprzedane jakiemuś gościowi. No, było tam trochę dram, jest o tym filmik też u mnie na kanale, gdzie jedna z R4 tam o tym opowiada. No, dużo się tam działo złego. <laughs> A oni teraz są w jakimś, nie wiem, niskim seedzie C, czy jakoś tak. <laughs> No, a są w tych takich, no, tak zobaczycie, mocnych seedach B. Nawet w seedzie to są seedy A, jak zobaczymy sobie na power. KD-ki w seedach A, no i mamy 3080, które jest w seedzie B. No ale kurde, no dla mnie to jest ogólnie szok, jak to wszystko tu się ponakładało. No i możecie sami zobaczyć, że oni tutaj już na start mogą być skazani na to, że mogą te gwiazdy nie wygrać, mogą mieć ciężko wygrać z gwiazdą, bo są trzy mocniejsze kampy, które mogą albo po prostu to przepchać gdzieś tam w Kingslandach lub też w strefach piątych. A tutaj nawet jeżeli na przykład by wygrali, no to mogą mieć wina KvK, ale nie z gwiazdą. Więc też oczywiście dobre rozwiązanie, bo mają dobrego sprzymierzeńca w postaci KBD, czyli 2269, 1169, w ogóle 2304 jest bardzo mocnym KD. <clears throat> Dla porównania 3074 też jest niezłym KD. Więc tutaj będzie taka, mi się wydaje, dość rywalizacja między tymi dwoma KD-kami. Przypuszczam, że nawet jeżeli sugerując się kolorami, to może być tak, że jeżeli tak oczywiście będzie też na mapie, no to camp tutaj C czy S Kingdom będzie prawdopodobnie walczył tutaj z Mercją, czyli oni tu chyba będą mieli tak na przestrzał walki. Może tak być. Zobaczymy, jak im pójdzie. No będziemy kibicować im, żeby im poszło jak najlepiej oczywiście. Mam nadzieję, że 3080 pokaże swoją moc i inne KD ich też wesprą, bo to widzicie, mamy dość młode KD w tym kampie. Ogólnie to dobieranie, jak popatrzycie na Li, tu jest większa dysproporcja niż gdziekolwiek. Nawet jak przerzucimy sobie KP, jak to wygląda, no to dzięki temu kampowi D mamy gdzieś tam milion, bilion gdzieś tam 800 coś, tu będziemy mieli gdzieś no milion 700 coś, dobrze liczę gdzieś tak, czy 800, milion 800 coś, no prawie porównywalne, ale na starcie tutaj ten kamp na przykład lub też ten kamp, no nie dostali jakby wyboru albo nie mają jakby takiej opcji, żeby gdzieś tam pocisnąć i wiecie, walczyć o tą gwiazdę. Oni tutaj jakby mieli grać, wiecie, drugie skrzypce, bo to tak wygląda. Więc takie dobieranie to jest tutaj jakby tak, wiecie, sugeruje na ten kamp B i D, ale znamy KvK, gdzie nagle dane kampy, które wyglądają słabo na papierze, nagle potrafią wygrywać KvK, bo po prostu mieli lepsze statystyki. Zobaczymy, jak to będzie to wyglądało. Samo to, że wiemy, że królestwo... Tu macie ogólnie z początku stage'a trzeciego, czyli tej trzeciej jakby tak dobierania. Jak to im wyglądało, jeżeli chodzi o KP, jeżeli chodzi o królestwa. Tak jak widzicie, 3080 jest tutaj bardzo, bardzo wysoko, jeżeli chodzi o w tych pierwszych dniach, a tu mamy samą końcówkę, czyli tu już praktycznie niecałe 2 godziny i 53 minuty do końca i oni jako kamp no mają jakąś przewagę dość dużą na tych fortach i prawdopodobnie wygrali swoje pre-KVK, więc super, że tutaj chłopakom tak poszło. 3080 zresztą tutaj, jak zobaczycie, w tym pierwszym dniu bicia fortów no było w topie, więc wyprzedzało 3074, które jak widzieliście jest na papierze niezłe. Więc naprawdę może jednak tutaj te konta i aktywność tych królestw się pokaże w taką stronę, że jednak Lilith miała rację i może po prostu tu złamią to wszystko i oni wygrają KvK nawet z gwiazdą. Zobaczymy. Wszystko jest uzależnione od tego, jak im tu pójdzie. No ale wygląda, moim zdaniem wygląda to nieźle, więc jeżeli tylko tu chłopakom się uda to przepchać i wygrać, to wielkie szapoba, bo to KvK będzie prawdopodobnie trudne. Będzie dużo walk, więc na pewno będzie to, co oni chcieli, bo ostatnio wiem, że dużo sobie nie powalczyli na KvK, brakowało im troszeczkę tam punktów, żeby zrobić wymagania, czy to, co oni chcieli, żeby mieć zrobione, przede wszystkim, żeby było dużo tych walk. Więc to mi się zdaje, że to będzie KvK, gdzie oni powalczą. Więc ja się naprawdę z tego cieszę, że tutaj 3.080 to idzie. Mnie dalej zastanawia to 3-3-2, co tam się po prostu, jak oni się tam kuźwa znaleźli. No ale są, no, też coś tam powalczą. Nie wiem, czy to są jeszcze jacyś Polacy na tych innych kadekach, tego akurat już nie wiem. No ale mi się zdaje, że to będzie kolejne KvK, czyli jedne z tych trzech, które będziemy w danym dniu, kiedy oni tylko to będą się wszystko pootwierane, jeżeli to będzie w jednym nawet dniu, bo tak mniej więcej wychodzi z tych planogramów, no to będę mógł dla was nagrać, będziemy mogli sobie o tym na live'ie przegadać, bo to będzie taki live z tych KvK, gdzie będziemy przeskakiwać tutaj z jednego do drugiego KvK i patrzyli, jak sobie dane strony radzą, jak puszują. Mam nadzieję, że będziecie wtedy ze mną, pogadamy, porozmawiamy i będziemy sobie tutaj wspólnie to oglądać. No i co? I na tą chwilę myślę, że jeszcze tyle. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, dzięki wielkie, że się tutaj rozwijamy, pchamy to przez cały czas do przodu. No i dzięki, że Przede wszystkim tutaj też piszecie do mnie przez cały czas, tam jakoś wam staram się pomagać, jeżeli potrzebujecie pomocy. No i to nam się rozwija, nie? Ja mam nadzieję, że za niedługo, jak tylko się w końcu ruszy Bonfire, to się, kto będzie mógł, to się spotkamy w realu i zbijemy sobie pionę, pogadamy, tak jak na przykład z niektórymi graczami z Warszawy. W Warszawie jak byliśmy, więc no czekamy, działamy i kontynuujemy swoją przygodę w Rise of Kingdoms. Dzięki wielkie, że jesteście. Jeszcze raz do zobaczyska, ekipo. Elo.